Witajcie. Koty, a zwłaszcza małe kocięta, to niezwykle bezbronne i wrażliwe stworzenia. Niektóre mają szczęście urodzić się w kochającej rodzinie jako rasowe zwierzęta, które szybko znajdą dom i będą wieść wygodne życie. Ale inne od samego początku mają pecha, rodzą się w niesprzyjających warunkach, a od pierwszych dni życia muszą zmagać się z codziennymi trudami zdobywania pożywienia i ciepłego kąta. Pewnego dnia dwaj przyjaciele, Jason i Harry, poszli na ryby. Mężczyźni zdążyli znaleźć dobre miejsce, a nawet złapać pierwszą zdobycz, gdy nagle z wysokiej trawy dobiegł ich płaczliwy pisk. Początkowo myśleli, że to ptaki, więc nie zwracali na odgłosy uwagi. Zaraz potem z zarośli wyłonił się malutki kociak, który uparcie domagał się uwagi. Minutę później do szarego puchacza dołączyła kolejna mała futrzana kulka, jego braciszek. Jednak nigdzie nie było widać kotki. Małe kocięta nie odchodzą same od matki, co znaczy, że jakiś człowiek zostawił je tu na pastwę losu. Żadnemu z przyjaciół nawet nie przemknęło przez myśl, żeby je tam zostawić. Mężczyźni zabrali maleństwa do domu. Szary kotek wybrał Jasona, a drugi jego przyjaciela. Gdy tylko Jason wziął kotka na ręce, ten natychmiast wtulił się w niego i zwinął w kłębek. Maluch był tak szczęśliwy ze znalezienia nowego opiekuna, że nawet nie protestował przeciwko pierwszej w jego życiu kąpieli. Teraz jest czyściutki, potrafi korzystać z kuwety i je samodzielnie. Przyjaciele nie złowili tego dnia dużo ryb, ale przynieśli do domu znacznie bardziej wartościowe trofeum. Nasz następny bohater również nazywa się Jason. Najwyraźniej Jasonowie to mili i szlachetni ludzie. Funkcjonariusz Jason Smith z Departamentu Policji Northern Kansas City w Missouri odebrał telefon w sprawie kotka, który utknął pośrodku autostrady. Nie było to pierwsze zgłoszenie, ale wysłany tam kilka godzin wcześniej patrol nie znalazł zwierzęcia. Trzeba było sprawdzić ponownie. Rzeczywiście, kociak siedział na pasie zieleni przegradzającym pasy ruchu. Funkcjonariusze musieli zatrzymać nadjeżdżające samochody, żeby zmniejszyć ryzyko wypadku. Jason zauważył, że ogon kota był przypalony. Na dworze panowała mroźna zima. Zapewne kotek wdrapał się pod ciepłą maskę auta, a w trakcie jazdy poparzył się i wskoczył na drogę. Maluch tym bardziej potrzebował pomocy. Na nagraniu wyraźnie widać, jak kociak momentalnie odżył. Z początku nie był zbyt zadowolony, ale gdy tylko ogrzał się na kolanach mężczyzny, zachowywał się jak nowonarodzony. Obwąchał wszystko dokoła, ocenił sytuację i wtulił się w swojego zbawcę. Szybko zdobył serce mężczyzny, zaprzyjaźnił się z nim w nadziei znalezienia nowego domu. Być może z pysznym jedzeniem.
W klinice weterynaryjnej wyleczono ogon kociaka, kotek okazał się kotką i dostał na imię Bella. Bella oczywiście znalazła dom u oficera Jasona Smitha. Tam czekała ją niespodzianka. Oficer okazał się miłośnikiem zwierząt i miał już dwa przygarnięte psy i kota. Jednak maluch szybko zaprzyjaźnił się ze wszystkimi. Chociaż Bella omal nie zginęła na szosie, to nadal lubi jadące samochody. Może godzinami siedzieć przy oknie i patrzeć na drogę. Albo obserwować wszystkich domowników. Kotka okazała się niezwykle rozsądna, spokojna i psotna. Nie atakuje ludzi znienacka i nikogo nie podgryza. Sama za to decyduje, z kim będzie spać i najczęściej wybiera objęcia Jasona. To wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie na ten temat w komentarzach. Łapki w górę i do zobaczenia wkrótce.